Jesteśmy w dzisiejszej rozmowie. Jest z nami Karol Ludwikowski. Cześć, Karol.
Cześć.
Jak się masz?
Bardzo, bardzo dobrze, mimo że się trochę nie wyspałem.
A, ty dzisiaj pracowałeś czy nie? Czy odpoczynek?
Pracuję od trzech dni z rzędu.
Aj.
Dzisiaj też znowu byłem w pracy, ale takie uroki branży gastro podczas lockdownu.
Aj. A, gastro, okej. Okay. Słuchajcie, z Karolem rozmawiamy dlatego, że Karol jest osobą żyjącą z wirusem, która postanowiła nam trochę opowiedzieć i e, rozjaśnić rzeczy, które, które może, których może nie wiemy. O, może tak, zacznijmy. E, jak, jak długo żyjesz z wirusem?
Świadomie, warto dodać, że świadomie z wirusem żyję od już prawie sześciu lat. W lipcu minie sześć lat, odkąd dowiedziałem się o swojej diagnozie.
Tak sobie myślę, ten dzień to chyba jest taki, który się pamięta później, prawda? Tą datę dokładnie.
Do, co, co do dnia i prawie że nawet godziny. dwudziestego czwartego lipca o godzinie mniej więcej trzynastej dwadzieścia usłyszałem to w Centrum Krwiodawstwa, co ciekawe.
Yy, a powiedz, a, czyli rozumiem, że byłeś po prostu oddać krew i tam się dowiedziałeś?
Tak w dużym, tak w dużym skrócie.
A.
Oddałem krew parę dni wcześniej.
Mhm.
Po, po, oddanie poszło sprawnie, bez problemów, ale dwa dni później dostałem telefon tam z Kieleckiej Stacji Krwiodawstwa, bo dowiedziałem się, mieszkając wtedy w rodzinnych Kielcach, że panie Karolu, prosimy do nas przyjść jak najszybciej.
Mhm. Mhm.
I wtedy wyszło szydło z worka.
Spodziewałeś się już wtedy, jak, jak prosili cię o przyjście, czy, czy nie?
Już domyślałem się, co może być na rzeczy, ale miałem nadzieję, że, miałem nadzieję, że tego nie usłyszę.
Nie, no jasne. <laughs> Dopóki nie usłyszysz, to wiadomo, że to nigdy nie wiadomo. Ym, tak się śmieję, że, trochę żartuję z tej pamiętania tej daty, ale myślę sobie, że... Znaczy nie, inaczej zapytam. Jakoś obchodzisz ten, ten, ten dzień, jakoś świętujesz go, albo wręcz przeciwnie, może jakoś siedzisz wtedy w domu zamknięty sam yy, i cichutko sobie łukasz.
Bardziej teraz na zasadzie, że kiedy zbliża się ta data, to jeszcze bardziej wychodzę z tym do ludzi i mówię o tym, co mnie spotkało i staram się uświadamiać. Traktuję to jako swoiste takie okazję, kolejną okazję do edukowania, że tego akurat dnia to mi się stało.
Hmm. Ym, ale musisz przyznać, że to jest postawa rzadka wśród osób, które żyją z wirusem i raczej yy, bardzo niewielka grupa osób jest gotowa tym wyautować, że tak powiem.
No sam, to, tak, oczywiście, ja sam zdaję sobie z tego sprawę. Gdybyśmy teraz zastanowili, czy znamy w ogóle jakąkolwiek osobę, chociażby osobę publiczną, albo jakiegokolwiek aktywistę, który opowiada o, o tym wprost.
Mhm.
Jedyna, jedyna osoba, która przychodzi mi do głowy, to Tomek Siara, yy, inny, i też inny aktywista, a z osób publicznych to chyba nikt.
No tak. Jeszcze był taki jeden, wiesz co, yy, Facet, który był właścicielem, Boże, aptek chyba, sieci aptek. On się, miał jakieś takie imię pochodzenia arabskiego, więc nie powtórzę, nie pamiętam teraz, ale mi się kojarzy, że...
A, kojarzę i chyba to, ale to chyba była kojarzę z jakąś aferą było związane?
Yy...
Bo nic, nic dokładnego nie pamiętam, powiem szczerze.
Wiesz co, nie pamiętam, też nie chcę go teraz oskarżyć o coś, ale, yy, <laughs> ale mam nadzieję, że nie, że, że po prostu, że po prostu. Yy, ale masz rację, oczywiście, masz absolutną rację, że tych osób jest niewiele. Czemu tak jest?
Myślę, że e, sam to zobaczyłem, kiedy sam się wyautowałem jako H I V, że z tym ostracyzmem i zmierzeniem się z tym, że ludzie wciąż żyją tymi stereotypami, jak są postrzegane osoby H I V i nikt nie chce być postrzegany jako ćpun, jako seksoholik, jako że ktoś, kto złapał tę chorobę, za przeproszeniem, chorobę pedałów, bo tak to cały, cały czas niestety wygląda.
Jasne.
Nikt chyba nie chciał mieć, wszyscy chcia, chyba woli uniknąć takiej stygmatyzacji.
Mm, komu powiedziałeś najpierw?
Najpierw swojemu byłemu wtedy już partnerowi, z którym nie byłem już wtedy chyba dwa lata.
Mhm.
I to był błąd, ponieważ on potem wygadał chyba z pięciu naszym znajomym.
Aj.
Myślałem, że go wtedy po prostu uduszę.
Aj.
Potem swojej rodzinie, bo musiałem powiedzieć jeszcze tego samego dnia, dlaczego muszę nagle z dnia na dzień zacząć jeździć do lekarza do Krakowa. Po co mam do Krakowa jeździć z Kielc? Nie mogę jeździć, nie, nie muszę się leczyć w Kielcach.
No tak.
Musiałem wszystkim powiedzieć co i jak.
Mhm. E, domyślam się, że, znaczy no tak zgaduję, że rodzina nie zareagowała y, radośnie, tylko raczej pewno y, inaczej. Jakbyś mógł coś o tym powiedzieć?
Oj, było pełno, było pełno strachu i pytań z ich strony. Bali się.
Mhm.
I to było, to było tak, że kiedy ja próbowałem coś mamie wytłumaczyć tego, co sam próbowałem, czego sam się dowiedziałem, czego ja się do, y, nauczyłem od lekarzy, ona widziałem, że nie chciała mi wierzyć. <laughs> Dopiero kiedy powiedziałem jej, że dobra mamo, to wstajesz i potem o piątej rano jedziesz ze mną do lekarza i lekarz ci wszystko wytłumaczy. Bo jak nie, jemu nie uwierzysz, to chyba już nikomu. I chyba dopiero wtedy się uspokoiła, jak zadawała lekarzowi kilka wielu pytań, nawet chyba takich trochę absurdalnych, czy nie zarazi się poprzez korzystanie z tego samego noża co ja, albo z, tego, z tej samej deski, deski klozetowej co ja i moja siostra.
Mhm.
I dopiero wtedy jest, y, chyba się dopiero uspokoiła. Musiała porozmawiać z kimś kompetentnym.
Y, Wiesz co, to, to ciekawe, co mówisz. Ja pamiętam, mam takie doświadczenie y, jeszcze będąc w liceum, kiedy jeździłam na obozy takie dziennikarskie i na jednym z nich dowiedzia- rodzice osób, które były ze mną w pokoju, bo wiadomo, że to pokoje wieloosobowe, dowiedziały się, że jestem, no, że, że jestem pedałem, prawda, że gej jest gej.
Mhm.
I właśnie do dziś teraz przypomniałeś mi, właśnie mówiąc to, to wszystko, przypomniałeś mi, że matka jednego z nich zadzwoniła i zaczęła go ostrzegać, żeby właśnie nie korzystał, broń Boże, z tej samej toalety, co ja.
Mama.
I, i czyli chyba to jest gdzieś dalej, fakt faktem, że to było jakiś czas temu, ale myślę sobie, dalej to pokutuje gdzieś to przekonanie o, o niebezpieczeństwie gejowskiej zarazy, która może złapać ktoś na toalecie.
To jest oczywiście straszne. Ym...
No tak.
No dobrze.
Ale nawet trochę za to, wiesz to, czas ci, trochę nawet za to nie winię, bo zdaję sobie sprawę, że ona jest z tego pokolenia, gdzie dużo się o tym nie mówiło, a więcej, a jeśli już się mówiło, to właśnie tylko cały czas tej dalszej stygmatyzacji z początków tej, epi- tej epidemii.
Mhm.
Więc chyba nawet trochę nie mam do niej pretensji. Ale kiedy wiem, że się już nauczyła i wysłuchała konkretnego, to już wie, że nie ma żadnego strachu.
Mhm. Ym, wiesz, od, tylko chcę cię teraz zapytać o coś y, dużo bardziej odważnego, czyli wyautowanie, wyautowanie się przed rodziną to jedno, a mówienie o tym publicznie to druga sprawa.
Dajesz.
Jak to się stało, że zacząłeś o tym mówić właśnie w taki otwarty sposób?
Zaczęło się to jeszcze tego, jeszcze tego samego roku, kiedy się dowiedziałem. Postanowiłem, że po jakichś dwóch, trzech miesiącach dołowania się, bycia w stanach, w stanach depresyjnych i myślenia sobie, matko i córko, już zaraz będę, przyjdzie mi się żegnać ze światem. Wtedy, wtedy tak sobie myślałem, byłem, było ze mną, ze mną bardzo źle, nie miałem wtedy nikogo, nie wiedziałem, czy mogę komukolwiek zaufać. I po jakichś trzech miesiącach uspokojenia się, bycia na, bycia na już na pierwszych lekach, pomyślałem sobie, ej, skoro na przykład taki Freddie Mercury, tak autentycznie, pierwszy bo przyszło do głowy to Freddie Mercury, mając H I V mogę tylko, tylko aż takich wielkich rzeczy, to tym bardziej ja cholera nie mogę?
Mhm.
Więc pomyślałem sobie, dobra, okej. Pierwszego grudnia, oczywiście Światowy Dzień AIDS, postanowiłem się wyautować publicznie w internecie, na swoim prywatnym blogu.
Mhm.
Napisałem co i jak, całą swoją historię i poszło w świat. Z całymi konsekwenc- z całymi konsekwencjami tego postanowiłem to zrobić i tak właśnie trochę poedukować ludzi, bo zdałem sobie sprawę, że też mi samemu brakowało takiej osoby, która by mówiła otwarcie o doświadczeniu.
Mhm.
I pomyślałem sobie, dobra, skoro takiej osoby nie ma, to ja nią będę.
I dobrze, bo trzeba brać sprawę w własne ręce, zwłaszcza jak się coś ważnego chce osiągnąć. Um, nie, to minęło już jakieś ponad pięć lat, prawda, od tego, jak tak liczę z tego, co mówisz, od tego momentu. A nadal w Polsce o H I V się niewiele jakby mówi więcej niż, niż w tamtym czasie.
Tak jest.
Nie mówię, że to twoja wina, broń Boże, ale zastanawiam się po prostu, czy ciebie trochę to nie wkurza, bo najnowsza kampania tej, no, tej agendy odpowiedzialnej za, za, za przeciwdziałanie H I V AIDS w Polskim Ministerstwie Zdrowia, ta najnowsza kampania oczywiście promuje abstynencję seksualną jako no, bez wątpienia skuteczny środek, jeżeli chodzi o choroby przenoszone drogą płciową, w tym AIDS, ale oczywiście też nie jedyny, bo pamiętajmy o tym, że H I V AIDS zarażamy się także inaczej.
Oczywiście.
Nie, nie wkurwia cię to trochę, że, że, jakby, że, takie, że nadal takie głupie kampanie są robione i wydawane są na to pieniądze?
Oczywiście, że mnie to, oczywiście, że mnie to wkurwia. Tym bardziej, że dlaczego w tych wszystkich kampaniach nie, nie pokazuje się... Bra- inaczej, brakuje mi w jakiejś kampanii, która pokazałaby wizerunek, os- wizerunek jakiejś, jakiejś osoby z H I V jako człowieka zwykłego, normalnego.
Mhm, mhm.
Brakuje, o takiej os- brakuje takie, takiego podejścia, bo mówi się o H I V, mówi się o AIDS, ale nie mówi się o ludziach, mam takie wrażenie.
Mhm.
Mówi, mówimy o chorobie, o tym, że istnieje i co, co może z nią być, ale nie mówi o tym, że przy tej chorobie są ludzie, którzy są obok nas.
To mnie najbardziej wkurza.
Bardzo ciekawe, co mówisz, nie pomyślałem nigdy o tym w ten sposób, ale masz absolutną rację, że częściej skupiamy się na, na wirusie niż na człowieku. Um, no tak, mówisz Freddie Mercury, jesteś w trochę lepszej sytuacji niż on. Dzisiaj leki są już zdecydowanie <laughs> lepsze niż, niż tych lat tam trzydzieści czy ileś temu.
Tak.
Jest, niektórzy mówią o tym, że, że z kolei, że pandemia czy epidemia H I V AIDS jest na tyle już um, opanowana jakby tą tabletką jedną, że niektórzy z kolei przestają się obawiać w ogóle zakażenia, bo przecież to jest...
Absolutnie się z tym zgadzam.
A, okej, bo ja tylko dokończę pytanie, bo niektórzy mówią, prawda, że przecież to jest jedna tabletka dziennie. Co, co, co o tym sądzisz?
No właśnie, to, zgadzam się z tobą, bo mam wrażenie, że to wszystko nas trochę roz, rozleniwiło. Można to trochę porównać do, te, do tego, co się dzieje teraz z koronawirusem. Na początku, na początku zawsze był strach, było zabezpieczanie się, było mówienie, była informacja, a później, kiedy albo się ludzie przyzwyczaili, albo się naucz, albo nauczyli się z tym żyć, to ma na to, na to zaproszenie już wyrąbane.
Mhm.
To trochę tak jak teraz z kowidem.
Hmm. Też myślę sobie, że tym, co często się, na co zwraca się uwagę, nie wiem, czy też znowu się zgodzisz, czy nie, że PrEP trochę y, y, namieszał też jakby w tym, tym wszystkim, który z jednej strony oczywiście chroni y, bardzo skutecznie przed, przed zakażeniem, ale z drugiej strony no, nie chroni przed innymi chorobami przenoszonymi drogą płciową, a, a te z kolei y, zaczynają sobie szaleć przy okazji.
No oczywiście, że nie. No zgadzam, zgadzam się. Znaczy, PrEP może nie tyle co... E, Fakt, PrEP trochę rozleniwił, ale też jeszcze mam, jeszcze mam wrażenie, że świadomość istnienia czegoś takiego jest jeszcze, jeszcze, nie tak, jeszcze nie tak duża. I mam wrażenie, że dopiero się jeszcze może za, zacząć ten wysyp dodatkowy kiły i innych, innych chorób wenerycznych. Mam wrażenie, że to wszystko jeszcze dopiero przed nami, niestety.
Y, ty przeprowadzałeś się, prawda, w tak zwanym międzyczasie. Y, y, zastanawiam się nad tym, jak na przykład trudne albo łatwe jest y, zmienić lekarza w tym czasie.
Tak jest.
No domyślam się, że do Krakowa już nie jeździsz do, do, do zakaźnika, tylko raczej masz gdzieś swojego bliżej.
Nie. E, tak jest. Przeniosło się do Poznania, przeniosło się po, do Poznania, bo to był główny argument, e, między innymi, że wiedząc, że mam tutaj lekarza na miejscu. Jedyne, co musiałem po prostu zrobić, to w Krakowie poprosić o całą dokumentację medyczną, zapłacić za to chyba czterdzieści groszy za stronę, coś koło tego, nie pamiętam dokładnie, i po prostu zanieść to wszystko do lekarza, do oddziału zakaźnego w Poznaniu z napisem, że odpis, wyda, odpis dokumentacji wydano celem kontynuacji leczenia.
Mhm. Oczywiście. Mhm.
I tyle. Cała papierologia i jeżdżenie trzy razy w tej we w te, ale udało się.
Okej. Z relacji moich znajomych, którzy żyją z wirusem w Warszawie, wynika, że miejsce, do którego chodzą, czyli właśnie ten, te, te, ten, ten słynny oddział w szpitalu tam na, na, na Woli, jest jednym z najprzyjemniejszych miejsc na świecie. Jest tam bardzo miło, przyjemnie, sympatycznie i jest wysoka kultura osobista pań, które tam pracują, bo to przede wszystkim kobiety. Jakie są twoje doświadczenia? I tu pytam zarówno o ten Kraków, jak i Poznań. Czy rzeczywiście jest tak, że bardzo spoko?
Jeśli mam porównać do Krakowa, to ja miałem w Krakowie ten problem, że czasami bywało tak, że musiałem wstać o godzinie piątej rano na czczo, żeby jechać przez dwie, około jakieś dwie godziny z Kielc do Krakowa pociągiem lub, samocho- pociągiem lub samochodem, tylko po to, żeby mi po dziesięć minut pobrali krew, pobrali mocz i dziękuję panu, do zobaczenia za, za dwa miesiące.
Aj.
A potem jeszcze za miesiąc, ewentualnie widzimy się za miesiąc na godzinę dwunastą, a wizyta opóźnia się o ponad dwie godziny. W Krakowie to był właśnie koszmar. Tymczasem w Poznaniu, po pierwsze, mam to wszystko pod ręką, więc to jest znacznie, znacznie łatwiej, a dwa, jest, mogę, myślę, że mogę porównać z, tego, z tym, co mówisz w Warszawie. Jest tam naprawdę bardzo, jest, znaczy przed pandemią jeszcze, na oddziale było bardzo miło, przyjemnie, lekarze byli tacy bardzo, lekarze są tam bardzo do człowieka.
Mm. Okej. To, to...
Jest, jest bardzo dobrze, nie ma na co narzekać. Teraz wiadomo, przez pandemię trzeba było przeorganizować oddział, czeka się, czeka, czeka i czeka się na wszystko troszeczkę dłużej.
Mm. Ale to, to, to chociaż dobrze wiedzieć to, co mówisz, że jednak jest ta, ta, to doświadczenie takiego miłego przyjęcia, bo to jednak, no umówmy się, nie jest przyjemna sytuacja, ale pewnie. E, zwłaszcza na początku.
Niestety.
Mm, dużo mitów, dużo jest jakby uprzedzeń, dużo jest nadal jakby, wydawałoby się po tylu latach, o dziwo, nadal jest, jest to, to wszystko. Jakieś, jakbyś miał powiedzieć jakąś taką najważniejszą rzecz, której ludzie prawdopodobnie twoim zdaniem nie wiedzą, y, o, albo o wirusie, albo o życiu z wirusem, albo y, no nie wiem, o czymś związanym właśnie z tym, gdybyś chciał coś przekazać ważnego, to co by to było takiego y, od ciebie?
Hmm. Przede, przede wszystkim to, jeszcze mam wrażenie, że trochę to pokutuje, że czasem, kiedy mówię o tym właśnie w swoich mediach społecznościowych, najczęściej ludzi, najczęstsze pytanie jest, ile się z tym żyje?
Mhm.
A jedyna, a jedyna prawidłowa odpowiedź na to, że z tym się żyje do końca życia. To nie jest wyrok na konkretną datę, na konkretną ilość. Z tym się żyje naprawdę całe, całe życie. Możesz przeżyć jeszcze lat dwadzieścia, możesz przeżyć czterdzieści, możesz nawet sześćdziesiąt, jeśli ci świat, jeśli ci świat i zdrowie na to pozwoli.
Mhm.
Trzeba przede wszystkim to pamiętać. To nie jest wyrok, tylko, po, tylko to jest po prostu konieczność częstego chodzenia do lekarza.
Mhm.
I tyle. Co nie znaczy, że polecam komukolwiek.
<laughs>
Bo już parę razy, bo już parę razy to słyszałem, że mówię takie rzeczy, że jest pozytywnie, a nie mówię o tym, że to jest złe. No kurczę.
To, to ciekawe, no, swoją drogą są, jest taka, prawda, gdzieś subkultura w świecie gejowskim tak zwanych chaserów, czyli do osób, które próbują specjalnie złapać wirusa H I V, ponieważ twierdzą, że...
Odzywali się tacy do mnie.
No właśnie, to jest, to jest dla mnie ciekawe, ponieważ może tylko powiedzmy dlaczego. Dlatego, że uważają, że później jakby nic już im nie grozi, jakby to już jest najgorsze, co może ich spotkać i później mogą już robić co, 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 co chcą.
Nie wiem, kiedy jeden, jeden taki ze mną pisał, to odpowiedział mi, że on lubi ryzyko. What?
Nie,
Jak lubi ryzyko, to nie na bungee poskacze.
tu samym pomyślałam. <laughs> E, Karol, słuchaj, bo musimy powoli kończyć, e, więc po pierwsze strasznie ci dziękuję za tę rozmowę i za, za, za to, co, co powiedziałeś.
O.
E,
Cała przyjemność po mojej stronie.
Ja oczywiście życzę ci udanej niedzieli i, i tego, żeby stygmatyzacja wobec osób, które żyją z wirusem, ustępowała miejsca wiedzy i rozsądkowi, a przede wszystkim jakiejś takiej zwykłej empatii, no jakby ludzie chorują na różne rzeczy i e, ja też choruję na coś, czym umrę, czyli na nadciśnienie, e, e, więc, więc, więc trochę, trochę rozumiem, że, że po prostu to jest dla ciebie pewne obciążenie.
Hm. Ojej.
E, no właśnie, no i, i tyle. I dzięki wielkie za spotkanie.
Tobie również bardzo dziękuję. Mua.